Witam Was w kolejnej części lekcji o temacie stabilizacja centralna. Jest to część teoretyczna, w której pokażę Wam kilka ćwiczeń. Część z nich znacie, tak jak wspominałem w części praktycznej, znacie z lekcji wychowania fizycznego w szkole. Kilka pozycji, kilka ćwiczeń, utrudnień, ułatwień, błędów, jakie mogą się pojawić. Pamiętajcie, że w każdym z tych ćwiczeń napinamy mięśnie brzucha, napinamy ogólnie mięśnie naszego organizmu, wyrównujemy oddech, nie wykonujemy zbędnych ruchów przy przyjęciu tej pozycji ostatecznej, w niej wytrzymujemy e, określony, określony czas. Ok, pierwsza stabilizacja, stabilizacja centralna przodem. Przyjmujemy e, ciało w tej pozycji, łokcie są w linii z naszymi barkami, nie wysuwamy ich za daleko, ani zbyt blisko naszego tułowia, będzie nam niezwykle ciężko. Głowa w kierunku do podłoża, pępek przyklejamy do kręgosłupa, plecy tworzą jedną linię z głową i w tej pozycji wytrzymujemy dwadzieścia, powiedzmy dwadzieścia sekund. Błędy, oprócz tych łokci wysuniętych, to jest zbyt wysoko albo zbyt nisko ułożona nasza miednica. Utrudnienie, unoszenie naprzemiennie kończyny dolnej. Czyli zmniejszenie płaszczyzny podporu o jedną kończynę, e, po pięć razy na przykład na nogę, tak? To jest to utrudnienie. Stabilizacja centralna bokiem, czyli przyjmujemy pozycję boczną. W jednej linii jest tułów i nogi. Błędem może być na przykład takie złamanie bądź zbyt mocne wygięcie. Linia łokieć z barkiem. Możemy sobie przedłużyć ręką u góry, żeby to stanowiło jedną linię. Nie trzeba, można sobie dać rękę na biodro na przykład. Pierwsza pozycja najłatwiejsza, głowa nie wykonuje zbędnych ruchów, wytrzymujemy określony czas. Druga pozycja, noga uniesiona, ta noga, która jest u góry, uniesiona dwadzieścia trzydzieści centymetrów. Kolejne utrudnienie, można unieść nogę wyprostowaną. Zobaczcie, bardzo dużo wariantów. Kolejne utrudnienie, nogi wyprostowane. Noga dolna wyprostowana, górna zgięta. Oczywiście jedna linia. To są już ćwiczenia dosyć trudne. I ostatni wariant, najtrudniejszy. Jedna i druga noga wyprostowana, tylko że ta noga, która jest u góry, jest uniesiona.
Ok, stabilizacja centralna z pleców. Przyjmujemy pozycję leżącą. Bardzo ważne jest to, jak będziemy podnosić nasze biodra i je odkładać. Podnosimy poprzez odrywanie, tak jakbyśmy chcieli odklejać od podłoża poszczególne kręgi. E, e, od kręgów tutaj krzyżowy, lędźwiowy, piersiowy, szyjny. Wytrzymujemy w tej pozycji, w której się znajdziemy u góry. Właśnie od tego momentu wytrzymujemy określony czas. I jak odkładamy plecy, to również robimy to kręg po kręgu, aż od kręgów szyjnych do kręgów krzyżowych. Zobaczcie. Powoli odrywamy. Przyjmujemy pozycję. Czas start dwadzieścia sekund, napięte pośladki, wytrzymujemy w tej pozycji. Utrudnieniem może być wznos nogi, ale one muszą być w jednej linii, tak samo jak tutaj. Nie załamujemy tułowia, tylko staramy się utrzymać w jednej linii. I odkładamy kręg po kręgu powoli do pozycji wyjściowej. Dobrze, to są trzy ćwiczenia ze stabilizacji centralnej, bardzo ważne. Oczywiście tych ćwiczeń jest dużo więcej. Mogą dochodzić formy dynamiczne, gdzie jedna część tułowia jest w stabilizacji, druga wykonuje określoną pracę, ale skoncentrujmy się tylko na tych ćwiczeniach. Słuchajcie, może nie, nie wymyślajcie swoich ćwiczeń, chyba że coś ciekawego, prostszego znajdziecie w internecie. Może wykonajcie te ćwiczenia, które ja Wam pokazałem, zróbcie krótką relację i wyślijcie mi na maila. Zapraszam.